We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like pudding, we all like pudding, for we all like figgy pudding, so bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And we won't go till we've got some, we won't go till we've got some, and we won't go till we've got some, so bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year.
Spróbuję ukazać piękno święta. Są szczególnym czasem wielu łask, błogosławieństwa Bożego od Dzieciątka Jezus dla wszystkich parafian parafii pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej w Pieckach przysyłają duszpasterze.
Zapraszamy do naszego kościoła parafialnego, by zobaczyć naszą szopkę betlejemską i by radować się z nami przeżywaniem tych świąt Bożego Narodzenia roku Pańskiego dwa tysiące dziesiątego.